Mister Chairman, dear colleagues, fellow judges, ladies and gentlemen, I, I'm still surprised and astonished the great, by, by the great participation of this conference. I mean, I, I never seen so many judges together working uh, for, for some common goal.
Panie Przewodniczący, szanowni koledzy, koleżanki, szanowni sędziowie, jestem pod wielkim wrażeniem, szczerze mówiąc, nigdy wcześniej nie widziałem, by tylu sędziów zebrało się w jednym miejscu, by walczyć o wspólną sprawę.
So I feel even more honored and delighted to have asked, to have been asked to participate and speak at this event, this professional meeting of the Extraordinary Congress of Polish Judges.
Tym większy zaszczyt mam i też przyjemność wystąpić przed Państwem w czasie tego nadzwyczajnego Kongresu Polskich Sędziów.
I think uh, lawyers in Europe, also the Hungarian and Polish judges, are facing with the same problems, and we are having the same task to try to preserve the organizational and personal independence, competence, and the authority of our courts and judges.
Wydaje mi się, że zarówno wymiar sprawiedliwości w Polsce, jak i na Węgrzech tak naprawdę stoi w obliczu tożsamego wyzwania, czyli wszyscy walczymy o to, by zachować organizację, niezależność naszych sądów, niezawisłość sędziów i też zachować znaczenie naszej władzy sędziowskiej.
We should not do that in order to promote our personal interest, but to fully maintain the system of checks and balances, the rule of law and democracy.
I nie czynimy tego ze względu na nasze osobiste, partykularne interesy. Tak postępujemy, ponieważ walczymy o zachowanie rządów prawa, demokracji i zachowanie systemu kontroli władzy.
In democratic countries, the old European democracies, governments and independent judiciaries are more or less having a relatively harmonious relationship, playing a different role. The relationship is not exempt of tensions. Sometimes there are critics toward each other and certain clashes between the two branches, even in the oldest democracies. But as a whole, their constitutional system is still functioning well, serving the interest of the respective country.
W państwach demokratycznych, w państwach o długiej tradycji demokratycznej też istnieje system trójpodziału władzy, też są pewne relacje pomiędzy władzą ustawodawczą, władzą sądowniczą oraz wykonawczą i nie można stwierdzić, by te relacje były pozbawione napięć bądź krytyki. Również zdarzają się wszelkiego rodzaju konflikty i zderzenia opinii. Niemniej jednak nawet w tych najstarszych demokracjach, gdzie takiego rodzaju napięcia się zdarzają, działa ustrój konstytucyjny. Wciąż system działa sprawnie.
On the other hand, when anywhere in Europe politics wants to dominate over judiciary, wants to gain decisive influence over the courts and the judges, undermining judicial independence, weakening or ruining the separation of powers, well, that's a crucial moment and time for any honest and professional lawyers and Democrat to think about it. I believe that this is the task of this extraordinary Congress of Polish Judges too.
Natomiast kiedykolwiek, kiedykolwiek i gdziekolwiek w Europie dochodzi sytuacji, sytuacji, kiedy to politycy próbują jednak wywierać wpływy na sądownictwo, na sądy, na działalność poszczególnych sędziów, kiedy to dochodzi do tego, że politycy próbują doprowadzić do uszczuplenia niezależności sądów, niezawisłości sędziów, kiedy to dochodzi do naruszenia zasady trójpodziału władzy, właśnie te chwile są czasem, kiedy my jako profesjonaliści, jako sędziowie powinniśmy się zastanowić nad tym, co się dzieje i wyrazić nasze zdanie. I takim moim, i tak uwa- takie uważam jest zadanie dzisiejszego Nadzwyczajnego Kongresu Polskich Sędziów.
Since I have heard rumors that the Hungarian judicial train should arrive in Poland or creating Budapest in Warsaw, I'm very briefly describing you what has happened in Hungary under the umbrella of judicial reform.
Słyszałem pogłoski, niby to do Warszawy ma przybyć cały pociąg sędziów z Węgier, że urządzimy w Warszawie Budapeszt. No cóż, może przy tej okazji opowiem Państwu, na czym polegała reforma sądownictwa na Węgrzech.
The whole so-called reform started with the reform of the Constitutional Court immediately after the elections of two thousand ten. The, major, the parliamentary majority immediately changed the election rules of the members of the Constitutional Court, replacing the consensus, consensus-based model of parliamentary parties with the new nomi- nomination and election model, which simply requires two-thirds majority, but not a consensus.
Ta reforma rozpoczęła się w roku dwa tysiące dziesiątym, tuż po kolejnej zmianie w wyniku wyborów parlamentarnych. I reforma rozpoczęła się od reformowania Trybunału Konstytucyjnego. Mianowicie em, zmieniono sposób mianowania sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Em, Wówczas zdecydowano o tym, że nastąpi odejście od wcześniej stosowanej zasady konsensusu, kiedy to partie polityczne mogły zgłaszać swoich kandydatów na sędziów do Trybunału Konstytucyjnego i wdrożono wówczas nowy model, który polegał na tym, że każdy kandydat musiał być przegłosowany przez dwie trzecie parlamentu.
They raised the number of judges from eleven to fifteen in two thousand eleven and elected, elected new judges to the vacant positions and gained the overwhelming majority of the court. Today, almost all the judges are elected by the ruling party alone. The mandate of the newly elected judges had, has been raised from nine to twelve years, abolishing the upper age limit too. The parliamentary majority ruled that the president of the Constitutional Court is elected by the parliament and not by the judges.
Zwiększono również liczbę sędziów Trybunału Konstytucyjnego z jedenastu do piętnastu. Ta zmiana nastąpiła w roku dwa tysiące jedenastym. Również wdrożono nowy system mianowania, jak już mówiłem, co oznacza, że wkrótce w Trybunale Konstytucyjnym już mieliśmy większość, większość sędziów, którzy to zostali zatwierdzeni przez parlament. Zresztą mandat sprawowania władzy sędziowskiej został wydłużony z dziewięciu do piętnastu lat. Zmieniono kolejną regułę, zgodnie z którą przewodniczący Trybunału Konstytucyjnego był wybierany nie przez sędziów Trybunału, lecz przez parlament.
At the same time, in two thousand ten, the power of the Constitutional Court was significantly reduced. The Constitutional Court, in principle, cannot rule anymore on budgetary issues, including taxes, duties, and revenues. The institution of Actio Popularis has been abolished. Now only defined category of persons have the right to go to the Constitutional Court. There have been also other significant limitations imposed to it.
W roku dwa tysiące dziesiątym doszło do uszczuplenia kompetencji Trybunału Konstytucyjnego. Otóż Trybunał Konstytucyjny już nie może orzekać w sprawach dotyczących finansów, budżetu, podatków i przychodów. Również zniesiono zasadę actio popularis, co oczywiście ogranicza możliwości wniesienia spraw związanych z konstytucją do samego Trybunału Konstytucyjnego. Ponadto zniesiono cały szereg innych kompetencji Trybunału Konstytucyjnego.
The second element of the reform was the uh, famous mandatory retirement age of judges older than sixty-two. It is important to mention that from February to the end of March two thousand eleven, a massive press campaign was carried out against the judiciary in the government-controlled press. Subsequently, nine days before the new constitution, the so-called Basic Law, was adopted, the parliament, uh, uh, adopted by the parliament, a new amendment was added to the constitutional provisions, namely the mandatory retirement of judges at the age of sixty-two instead of seventy.
Kolejny istotny element, który nastąpił, to jest dość słynna sprawa związana z tą reformą, to jest wprowadzenie słynnego obowiązku przejścia w stan spoczynku w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Mianowicie pomiędzy lutym a marcem dwa tysiące jedenastego roku w, przeprowadzono masywną kampanię przeciwko sądom w prasie prorządowej. Zaledwie dziewięć dni przed przegłosowaniem ustawy zasadniczej, czyli przed przyjęciem nowej konstytucji, wprowadzono nową poprawkę, zgłoszono nową poprawkę, która to ustanawia obowiązkowy wiek przejścia w stan spoczynku w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. Wcześniej ten próg był na poziomie siedemdziesięciu lat.
This constitutional provision was never discussed by the judiciary and was not supported by any, any public reasoning and explanation. As a result, one-tenth of the Hungarian judiciary, two hundred eighty-seven senior judges, had to retire as from January two thousand twelve. This great number of judges was serving at higher courts, and the overwhelming majority of them were court leaders. Their vacant positions were filled out in with new judges by the new president of the National Judicial Office following an accelerated appointment procedure.
Ta sytuacja skutkowała tym, że nastąpiły dość znaczące zmiany. Zresztą ten, ta poprawka do konstytucji nie była omawiana, nie została też przedyskutowana przez środowisko sędziów. Ta poprawka nie, nie jest poprawką uzasadnioną. Niemniej jednak doprowadziło to do tego, że tuż po przyjęciu ustawy zasadniczej jedna dziesiąta wszystkich sędziów musiała przejść w stan spoczynku, czyli w stan spoczynku przeszło dwieście osiemdziesięciu siedmiu sędziów. I to się stało w styczniu dwa tysiące dwunastego roku. Chciałbym podkreślić, że sędziowie, którzy wówczas przeszli w stan spoczynku, to byli sędziowie przede wszystkim pracujący w sądach wyższego rzędu. To byli liderzy środowiska sędziowskiego. Te wakaty zostały już następnie wypełnione przez młodszych sędziów mianowanych przez nowy parlament i skierowanych do pracy przez nowego przewodniczącego Krajowej Rady Sądownictwa.
When the European Court of Justice in Luxembourg in two thousand twelve ruled that these retirement provisions were discriminatory and as such were against the European law, these judges could go back and continue to serve as judges. However, only two of them were able to get back their former higher positions as court functionaries because their positions had been already filled in by the newly appointed judges. Uh, could not.
Pomimo tego, że Europejski Trybunał Sprawiedliwości w roku dwa tysiące dwunastym orzekł, iż takiego rodzaju zapisy dotyczące przejścia w stan spoczynku są dyskryminacyjne i jako takie nie mogą być zastosowane, niemniej jednak większość sędziów nie mogła powrócić do pracy, również dwóch sędziów nie mogło powrócić do pracy, zająć tożsame stanowiska ze względu na to, że te stanowiska już zostały zajęte przez nowo mianowanych sędziów.
Now I turn to the judicial reform, the Hungarian judicial reform. First of all, right at the beginning, I would like to emphasize that neither the judiciary uh, nor, uh, and the National Council of Justice, nor the President of the Supreme Court had the possibility to get to know the concept of the draft bill the, or the draft itself before it was submitted to Parliament. No consultation whatsoever took place with the judiciary on any element of the changes.
Przejdźmy do reformy wymiaru sprawiedliwości i chciałbym tutaj podkreślić, że ani sądownictwo jako takie, czyli ani Krajowa Rada Sądownictwa, ani przewodniczący tejże rady, ani przewodniczący Sądu Najwyższego, nikt tak naprawdę nie był w stanie zapoznać się z koncepcją projektu ustawy, która wówczas była przygotowywana. Nie odbyły się jakiekolwiek konsultacje. Nikt nie wiedział, co się dzieje.
Under cover of a judicial reform, the Parliament drastically changed the model of the administration of the court. The system of self-governing judiciary has been abolished, together with the National Judicial Council. While in two thousand nine, the Parliament voted for maintaining the system of self-government of the judiciary, after the elections in two thousand eleven, with a significant conceptual shift, the National Judicial Council was completely abolished.
Na okładce tej reformy cały czas widniał zapis, że to wszystko ma służyć temu, by zmienić model administracyjny. Tak naprawdę ta reforma doprowadziła do tego, że został usunięty system, system samorządu sędziowskiego.
Również został usu-, została usunięta Krajowa Rada Sądownictwa. W roku dwa tysiące dziewiątym, czyli wcześniej, parlament utrzymał, em, działalność samorządów sędziowskich, natomiast po wyborach w roku dwa tysiące jedenastym już większość parlamentarna przegłosowała wniesienie zmian. Samo-, samorządy sędziowskie zostały skasowane, podobnie została skasowana Krajowa Rada Sądownictwa.
As one of the analysts wrote, the admini- and I'm quoting, the administration of the court has been become fully centralized, and even though the system set up is presented as a new model, only the mechanism of decision-making has been transformed. The collective decision-making has been replaced with the one-person decision-making mechanism.
Pragnę zacytować tekst, który opisuje to, co stało się w wyniku tych reform. Mianowicie w wyniku reform, w, jak to stwierdzono, w pełni zmieniono model działania sądownictwa. Tak naprawdę nowy model nie odbiegał niczym od poprzedniego modelu, z jedną różnicą. Otóż wcześniej orzeczenia były podejmowane kolegialnie. W ramach nowego systemu wszelkie decyzje są podejmowane jednoosobowo.
The full authority of the former National Judicial Council, together with some additional powers, was referred to the president of the newly created National Judicial Office, who was, elect- who was elected by two-thirds majority for, for a period of nine years. Thus, the new president acquired sole and unlimited discretion and competence as regards administration of the, of the court system.
Zamiast Krajowej Rady Sądownictwa powstało nowe biuro, tak zwane Krajowe Biuro Sądownictwa, Sądownictwa, które to zostało obdarzone kompetencjami Krajowej Rady, ale też doszły niektóre inne kompetencje. Przewodniczący Krajowego Biura Sądownictwa był wybierany na okres dziewięciu lat przez większość parlamentarną. I w ten oto sposób doszło do sytuacji, kiedy to za działanie wymiaru sprawiedliwości w kraju, raczej do, za działanie sądownictwa w kraju odpowiadał jeden człowiek, który to miał właściwie nieograniczone kompetencje.
So for nine years, the president of the National Judicial Office can decide alone who is going to be a court functionary in Hungary. The president is not bound by the recommendation of judicial professional organs, not even formally. The new organ, the National Council of Judges, which is in principle should be responsible for controlling the president of the National Judicial Office, cannot, to the smallest extent, influence the decision of the president.
Co oznacza, że obecnie przez okres dziewięciu lat przewodniczący Krajowego Biura do Spraw Sądownictwa może samodzielnie podejmować decyzje, kto jakie funkcje gdzie będzie sprawował. Co jest ciekawe, przewodniczący tego biura wcale nie jest zobowiązany, zobowiązany do tego, by działać zgodnie z zaleceniami kierowanymi do niego przez środowisko sędziowskie. Owszem, powstała Krajowa Rada Sędziów, która to Krajowa Rada Sędziów powinna teoretycznie kontrolować działalność przewodniczącego Krajowego Biura. Niemniej jednak nawet z formalnego punktu widzenia Krajowa Rada Sędziów nie ma, nie ma żadnego narzędzia, które by pozwoliło na wywieranie wpływu na przewodniczącego Krajowego Biura.
The president of the judicial office has no political responsibility, cannot be interpellated in the parliament, and questions cannot be asked for her, from her.
Przewodniczący biura nie ponosi żadnej odpowiedzialności politycznej. Również nie ma takiej możliwości, by skierować jakąkolwiek interpelację w, do przewodniczącego Krajowego Biura Sądownictwa. Również przewodniczący tego biura nie jest zobowiązany do udzielania jakichkolwiek odpowiedzi.
This unrestricted, non-transparent, and uncontrollable power is unparalleled to, in today's Europe, where nineteen states have some kind of Council of Justice with various degrees of power. The extent of uncontrollability of such centralized authority is without precedent, even in countries where the administration of the judiciary lies with the Ministry of Justice, and even during the last years of the socialist dictatorship, the last Minister of Justice responsible for the administration of the judiciary declared that he would appoint only persons recommended by professional organs of the judiciary.
Doszło do rzeczy bezprecedensowej na skalę europejską. Otóż mamy biuro, które jest biurem działającym w sposób nieograniczony, w sposób zupełnie nieprzejrzysty. Niestety doszło na scentralizowanie działania sądownictwa na skalę dotychczas niesłychaną. W dziewiętnastu innych krajach członkowskich Unii Europejskiej działają przynajmniej rady sądownictwa w różnych postaciach. W tym przypadku mieliśmy niesamowity, zupełnie bezprecedensowy stopień centralizacji podejmowanych decyzji. Tak naprawdę stopień centralizacji w tym przypadku przewyższa nawet centralizację, o której wiemy z czasów poprzednich, dyktatury socjalistycznej. Nawet tego, mało tego, nawet ostatni ustępujący minister sprawiedliwości, odchodząc, mówił o tym, że owszem, będzie mianował, mianował sędziów, ale wyłącznie zgodnie z rekomendacjami zgłaszanymi przez środowiska sędziowskie.
There is a new power authorized the President of the National Judicial Office to assign any court in a given case, and this power was seriously challenged not only in Hungary but also before international forums. Such power contradicts the basic legal principle which stipulates that no one may be deprived of his lawful judge. The right to have one case adjudged in a fast manner is important, but necessarily secondary to the constitutional right not to be deprived by his, by, by his lawful judge. This standpoint was taken also by the European Court of Human Rights, where, inter, where it in interpreted Article six of the Convention.
Krajowa Rada została obdarzona jeszcze jedną kompetencją polegającą na tym, iż przewodniczący mógł skierować dowolną sprawę do dowolnego sądu. Ta sprawa nabrała wielkiego rozgłosu, nawet na forach europejskich mówiono o tym, bo przecież takiego rodzaju kompetencja przeczy, przeczy zasadzie prawnej, głoszącej, iż nikt nie może pozbawiony uczciwego procesu. Zresztą o tym też usłyszeliśmy w orzeczeniu Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który to oceniał tę sprawę w świetle artykułu szóstego konwencji. I właśnie mówił o tym, że owszem, taki organ sądownictwa powinien mieć prerogatywę pozwalającą na kierowanie spraw, niemniej jednak nadrzędną zasadą jest zasada konstytucyjna, mówiąca o tym, że nikt nie może pozbawiony, być pozbawiony uczciwego procesu.
The unconstitutional powers that I described above, above unambiguously imply that the structural problems of the Hungarian judiciary were not address, addressed by the legislation, but left to the discretion of the executive of external administration, who is assigned excessive and in Europe unprecedented powers without any adequate responsibility.
Zatem nowe kompetencje, które zostały określone, implikują, iż powstała zupełnie nowa struktura, struktura problematyczna dla sądownictwa na Węgrzech. Otóż okazuje się, że władza ustawodawcza w żadnym stopniu już nie wpływa na to, w jaki sposób wygląda sądownictwo. Władza zaś wykonawcza ma absolutny, nadmierny i wyolbrzymiony wpływ na to, jak wygląda sądownictwo. I ten wpływ jest sprawowany bez ograniczeń, bez jakiejkolwiek odpowiedzialności.
Dear colleagues, uh, my time was limited and I restricted myself focusing to the main points of the or of our judicial system as it was introduced in two thousand eleven.
Szanowni koledzy i koleżanki, mam ograniczony czas, dlatego też chciałbym w czasie swojego wystąpienia zwrócić Państwa uwagę na te najważniejsze rzeczy, które miały miejsce w trakcie reformy sądownictwa na Węgrzech w roku dwa tysiące jedenastym.
Since then, certain elements of the reform has be, have been modified. The power of the President of the National Judicial Office became weaker, but even this modified system remained out of the mainstream of the European democratic solutions.
Od tego czasu wniesiono szereg zmian do działalności sądownictwa, też zmniejszono pewne kompetencje przewodniczącego Krajowego Biura do Spraw Sądownictwa. Niemniej jednak, nawet po wprowadzeniu zmian, ten system, który obecnie istnieje na Węgrzech, zupełnie wypada poza to, co widzimy w głównym nurcie sądownictwa w Europie.
What can I say to conclude? As a Hungarian, I would like to express strong solidarity and warm sympathy with all of your efforts to preserve the rule of law and democracy. As a former Chief Justice, I would ask the politicians to act wisely, exercise self-restraint during their parliamentary work, and protect deep, the deep legal traditions of this country. Do not forget that changing the administration of the courts is easy, but it never solves by itself the real problems of the judiciary.
Szanowni Państwo, chciałbym na zakończenie powiedzieć, że jestem Węgrem. Jako Węgier chciałbym wyrazić poczucie solidarności z państwem. Chciałbym wyrazić również to, że cały czas przejmuję się tym, co się dzieje, wyrazić swoje sympatie z państwem i mam nadzieję, że będą państwo w stanie dalej podejmować skuteczne działania. Również chciałbym powiedzieć, by politycy, by politycy działali dalej w sposób mądry, rozsądny i też umieli korzystać z możliwości powstrzymywania się, tak by mogli chronić pięknych tradycji polskich. Proszę nie zapominać, że wnoszenie zmian administracyjnych jest rzeczą nad wyraz prostą. Niemniej jednak wnoszenie takiego rodzaju zmian nigdy nie rozwiąże rzeczywistych problemów sądownictwa.
And finally, I ask all of you, fellow colleagues, to remain firm and united for the protection of judicial independence. Thank you very much for your attention.
Szanowni koledzy,